Za każdym razem, kiedy robię tą kanapkę. Za każdym razem, kiedy robię tą kanapkę, nie dziwię się, że Ross wpadł w szał, jak mu ją zabrali. Siemka, siemka. Dzisiaj odcinek specjalny z dwóch powodów. Po pierwsze, jak widzicie, jest indyk, będzie świątecznie, co jest na moim kanale nietypowe, bo świątecznych przepisów raczej nie robię, więc dzisiaj sobie przygotujemy taki świąteczny, powiedzmy, posiłek, nietypowy jak na Polskę, bo u nas rzadko się robi indyka, mało, mało słyszałem razy, żeby ktokolwiek robił. Drugi powód, dlaczego jest to specjalny odcinek, bo będzie to kanapka z serialu Friends, The Moist Maker, kanapka, którą Ross, zresztą zobaczcie scenę.
Hi. Someone at work ate my sandwich. Well, what did the police say? My Thanksgiving leftover sandwich. I can't believe someone just ate it. Someone ate the only good thing going on in my life.
I tak właśnie z tego względu to jest odcinek specjalny, bo od zawsze chciałem Wam pokazać przepis na tą kanapkę, mój przepis na tą kanapkę, gdyż może zacznijmy chronologicznie, jak wygląda moja historia z tą kanapką. W 2009 roku, po obejrzeniu dosłownie wszystkich sezonów Friends, złapałem fazę, że muszę zrobić tą kanapkę z indykiem na święta, zatem muszę się nauczyć piec indyka i ten przepis, który dzisiaj zobaczycie, to właśnie jest przepis na tę kanapkę. I wtedy, w 2009 roku, na YouTubie nie było praktycznie nic, bo to był początek, ile YouTube miał może 3 lata. Nie było żadnych jeszcze kanałów tego typu jak mój, jak amerykańskie jakieś tam, więc nie było za bardzo skąd wziąć przepisu na tą kanapkę. Jedyne, co mogłem znaleźć, to jakieś takie pojedyncze publikacje i właśnie na podstawie takich pojedynczych domysłów, bo nigdy nie było powiedziane, jaka ta kanapka dokładnie z czego się składała. Na podstawie tych domysłów właśnie zrobiłem swoją wersję kanapki i dzisiaj ją lekko usprawnimy. Będę podczas robienia mówił, co usprawniłem. No i wiadomo, minęło 14 lat. W tym czasie Babisz oczywiście nagrał, bo on zawsze robi te właśnie filmowe rzeczy. Kilku innych youtuberów ze Stanów nagrało swoje wersje, ale nie biorę ich w ogóle pod uwagę, gdyż będę się trzymał tego mojego przepisu, który robiłem od samego początku i spróbujemy to dzisiaj rozpracować. Mam nadzieję, że wytrwacie ze mną i damy radę, bo będzie przed nami długi dzień, żeby to wszystko złożyć. Bo niestety tutaj może troszkę zniechęcę, a mam nadzieję, że zachęcę jednocześnie. Jak znacie mój kanał, łatwo nie będzie, szybko też nie będzie. Będzie trochę roboty, ale uwierzcie mi, że warto. Także zabieramy się. Zaczynamy od przygotowania tego oto indora, więc teraz po kolei będzie proces, ale zanim jeszcze zacznę, to szybkie info, skąd takiego indyka wziąć. To jest indyk, który waży 8 kg i kupiłem go w Makro. Wystarczy zadzwonić na halę rano, sobie zaklepać, bo one szybko schodzą. I właśnie w okresie świątecznym zazwyczaj są. Przez cały rok raczej ich nie dostaniecie, ale teraz powinno się udać, więc ja ostatnią sztukę właściwie zawinąłem wczoraj. Dobra, przechodzimy do przepisu. Najpierw na indyka i wszystkie dodatki, sosy i tak dalej, a potem zajmiemy się kanapką.
W końcu wychodzi moja pierwsza książka Foxx vs Gotowanie, z której jestem mega dumny. Preorder ruszy pod koniec grudnia, ale już teraz lista pierwszeństwa w opisie. Zapiszcie się, żebyście mieli pewność, że zdążycie kupić pierwszy nakład. Zachęcam mocno, wracamy do odcinka. Do dużej, głębokiej brytfanny z rusztem dodaj pokrojone na pół cebulę, główki czosnku, pokrojone w kawałki marchewki oraz pokrojone łodygi selera naciowego. Dodaj oliwę, dopraw solą i pieprzem. Do tego kilka gałązek świeżego rozmarynu oraz tymianku. Jeśli używasz suszonych przypraw, posyp warzywa około 2-3 łyżeczkami jednego i drugiego. Piekarnik na 180 stopni z funkcją grill, górna grzałka. W miseczce wymieszaj masło i 5-6 ząbków posiekanego albo wyciśniętego przez praskę czosnku. Dopraw posiekanym tymiankiem, rozmarynem oraz solą i pieprzem. Tuszę indyka przygotuj do pieczenia, wyciągając skrzydełka pod niego tak, aby stabilnie stał. Ze środka wyjmij szyję i możesz zrobić z niej szybki bulion, dodając przypaloną cebulę, marchewkę i trochę soli i pieprzu. Ja również dodałem trochę bulionu ze słoika. Środek indyka wypchaj kawałkami cebuli, czosnku, marchewki i selera. Teraz coś mało apetycznego, ale bardzo ważnego dla finalnego smaku. Ostrożnie przy pomocy dłoni oddziel skórę od piersi oraz udek, nacinając odpowiednio nożem. W ten sposób zrobisz miejsce na masło. Dodaj masło pod skórę i posmaruj całego indyka z zewnątrz. Zwiąż sznurkiem nogi indyka, aby stabilnie stał. Umieść indyka na kratce w brytfanie. Opcjonalnie ułóż plastry bekonu na piersiach indyka. Przyda się później na sos. Na dno brytfanny wlej 3/4 szklanki białego wina oraz około 600-800 ml bulionu. W zależności od wielkości. Chodzi o to, aby bulion i wino parowały w piekarniku, zapobiegając wysuszaniu mięsa. Wstaw brytfannę z indykiem i piecz bez przykrycia przez 2 godziny, pamiętając, żeby po godzinie przestawić tryb piekarnika na zwykłe 180 stopni z termoobiegiem. Wtedy też zabierz bekon z indyka, aby go nie spalić. Kiedy indyk się piecze, włóż do piekarnika luzem na kratkę 3-4 duże, umyte, ale nieobrane ziemniaki. Zapiekaj je przez 60 minut. Do garnka dodaj ziemniaki, śmietankę lub mleko oraz odrobinę masła. Sól, pieprz, trochę gałki muszkatołowej. Zblenduj całość. W międzyczasie przygotuj również prosty stuffing, czyli farsz. Do patelni dodaj trochę masła i wrzuć drobno posiekaną łodygę selera oraz drobno posiekaną małą cebulkę. Dopraw solą, pieprzem, tymiankiem i rozmarynem. Fajnie też działa szałwia, ale ostatnio nigdzie nie mogłem jej dostać. Podsmażaj przez chwilę i zdejmij z ognia. Dodaj pokrojony w kostkę chleb tostowy albo bułkę, dolej trochę bulionu, żeby chleb nasiąknął, wymieszaj dokładnie. Przełóż do naczynia żaroodpornego lub pozostaw w patelni żeliwnej lub stalowej i zapiekaj przez około 20-30 minut na złocisty kolor, najlepiej razem z indykiem, jeśli zmieści się w piekarniku, skoro ciągle jest włączony. Przepis na stuffing nie jest precyzyjny, gdyż prawdę mówiąc ciężko go zepsuć. Po 2 godzinach wyjmij indyka i przy pomocy pipety lub łyżki polewaj go dokładnie sosem, który zebrał się na dole brytfanny. Dokładnie przykryj folią aluminiową i piecz przez kolejne 1,5 godziny, pamiętając, aby co 30 minut ponownie polewać go sosem. Gdy indyk będzie gotowy, wyciągnij go z brytfanny i przykryj folią aluminiową oraz ścierkami, aby dochodził. Pora na przyrządzenie głównego sosu, gravy, czyli sos pieczeniowy. Przy pomocy sitka odcedź cały płyn z brytfanny. Do patelni dodaj 3-4 łyżki masła oraz 2 łyżki mąki. Podsmażaj przez chwilę, po czym dodaj wywar po pieczeniu. Ciągle mieszając, dodaj pozostałą część wina, jeśli zostało. Redukuj sos przez kilka minut. Jeśli zapiekałeś indyka z bekonem, posiekaj go i dodaj do sosu.
Blendując całość. Sprawdź poziom doprawienia i w razie czego dodaj sól, pieprz i bulion. Jeśli chodzi o gęstość sosu, musi być wystarczająco rzadki, aby móc nalewać go z sosierki, ale nie może być też zbyt mocno rzadki. Jako dodatek koniecznie podawaj żurawinę ze słoika oraz na przykład gotowane brokuły. Choć jeśli chodzi o żurawinę, polecam zrobić ją samemu, dodając do patelni świeżą żurawinę, trochę soku z cytryny, soku z pomarańczy, brązowego cukru, opcjonalnie trochę rumu lub bourbonu, szczypta soli, gotować kilkanaście minut, rozdrobnić i macie gotowy sos.
I jeszcze szybki przerywnik. Przypominam, że nawiązałem współpracę z mega fajną marką o nazwie Skottsberg, która robi fajne patelnie żeliwne i nie tylko. Tu macie jeszcze fajnego woka ze stali. To już pewnie zauważyliście, bo widzę, że sporo osób kupuje na stronie. Na adifox.pl macie esencję, czyli kilka produktów, które moim zdaniem są najfajniejsze, a na skottsberg.pl macie pełne spektrum tej marki. Zobaczcie sobie, bo naprawdę warto. Jakość jest top i cenowo nie są jakoś mega mocno wygórowani. Także polecam serdecznie i dzisiaj właśnie na tej patelni robiłem sosy. Sos żurawinowy robiłem w drugim, na tej patelni robiłem właśnie stuffing do indyka. Idealnie się w tym zapiekło, fajny smak, fajnie się przypiekło od dołu. W tym przypadku lepsza alternatywa dla naczynia żaroodpornego, bo od razu smażysz, wkładasz do piekarnika i jest. Także przypominam, na adifox.pl kilka produktów, między innymi ten, a na skottsberg.pl pozostałe. Wracamy do odcinka. Dobra, wszystkie składniki gotowe, także zaczynamy składanie kanapeczki i zaczynamy od chleba. Oryginalnie wszyscy to robią na pieczywie białym, ja to zawsze robiłem na chlebie tostowym, pełnoziarnistym, no ale wiecie, to jest, widzicie jak to wygląda, to jest przemysłowy chleb, który nie jest jakiś super, super top jakości. W Stanach na przykład macie grubsze kromki, większe, da się kupić w ogóle ten chleb taki na przykład ziemniaczany, fajny, też przemysłowy, ale dużo lepiej wykonany i lepiej smakujący, więc ogólnie o ile u nas pieczywo takie bardzo, powiedziałbym, takie chleby duże, żytnie i tak dalej, u nas jest bardziej rozwinięte, to w Stanach właśnie takie chleby typowo pod takie rzeczy są bardziej tam popularne. Już teraz trochę się to zmienia, ale mówię, zakładamy, że to jest 97 i Monika robi Rossowi kanapkę. Ale nie będę tego używał, zmienimy chleb na coś innego. W tym przypadku użyję takiego chleba górskiego z Lidla, też żeby nie utrudniać. Można kupić jakiś fajny Vermont, na przykład w Lublinie, jeżeli ktoś jest z Lublina, to polecam Spokojną 2, tam mają piekarnię, robią Vermonty. Lub macie też fajne chleby w restauracji otwartej, też zajebiste chleby pieką, także jeżeli ktoś jest lokalnie, to polecam tam się zaopatrywać. Szykujemy sobie trzy kromki, bo nie wiem, czy pamiętacie, są trzy kromki potrzebne. Pierwsza to jest zwykła, druga to jest zwykła, a trzecia ta pomiędzy to jest ten The Moist Maker, czyli ta kromka nasączona sosem. Trochę jestem ograniczony czasowo w tym tygodniu i tak musiałem sobie poradzić, ale myślę, że z tego chleba będzie fajna kanapeczka. Teraz stostujemy sobie pieczywo. Osobiście tostowałem zawsze gotową kanapkę, ale myślę, że lepszym patentem, trochę tak sobie odświeżyłem pamięć, popatrzyłem na inne przepisy, lepszym patentem będzie stosować ją najpierw, bo będzie wygodniej niż się potem z załadowaną kanapką bawić tutaj w jakieś tam, wiecie, tostowanie. I sprawniej będzie w ten sposób. Pieczywo stostowane, także zabieramy się za kolejny krok. Kolejna różnica, że ja zazwyczaj to robiłem z resztek, no bo to jest kanapka leftover turkey sandwich się nazywa oficjalnie, więc ona powinna być z resztek, które ja zazwyczaj kroję i podsmażam na maśle, by je tak jakby odświeżyć, nie? Ale mamy tutaj całego indyka, więc sobie wykorzystam
Ten fakt i po prostu ukroję sobie takie plastry, których użyję jako gotowych, po prostu jako taką alaszynkę, nie? Bo normalnie to byłyby kawałki, a myślę, że tak będzie bardziej pro wyglądało i smakowało. Ale pozwolicie, że sobie w ogóle sprawdzę. Co tu dużo mówić, po prostu poezja. Skórka, coś pięknego. No musicie po prostu to zrobić i sami ocenić. Ukroję jeszcze kawałek udka. No i dobra, myślę, że możemy kontynuować dalej. Dobra, to przechodzimy do składania. Kromka chleba. Kolejna warstwa to pire ziemniaczane, którego nie było w mojej oryginalnej wersji, ale bardzo dużo ludzi widziałem, że stosuje, więc jestem ciekaw, jak to będzie smakowało. Myślę, że też będzie fajnie wyglądało. Dobra, kolejny składnik, kolejne usprawnienie. Tego też nie było w mojej wersji kanapki, czyli sałata. W ogóle nie było zieleniny. Moja kanapka nigdy nie była apetyczna z wyglądu, a dzisiaj chciałem zrobić, żeby była. Zatem teraz leci na to indyk. Spora ilość. Teraz leci żurawinka. Ja robiłem tak, że moja kanapka miała dwie warstwy. Mięso, żurawina, potem był moist maker i znowu mięso, żurawina. Tutaj zrobimy nieco inaczej i na górę jeszcze pójdzie stuffing, który ja też tam zawsze upychałem, czyli ten farsz taki. To się tak śmiesznie nazywa, to niby farsz, ale nie pakujesz go do indyka, tylko jest obok, nie? Dobra. I teraz najważniejsze, czyli the moist maker. Czyli biorę i moczymy chleb w sosiwie. Ciepłym oczywiście, żeby ładnie nasiąkło. Gravy, moje gravy autorskie z bekonem. Coś pięknego. Te kawałki bekonu robią taką robotę tutaj.
Her secret is she puts an extra slice of gravy-soaked bread in the middle. I call it the moist maker.
Delikatnie położyć, żeby nie uświnić i żeby nie spadło przy okazji. To jest ten moment, w którym żałuję, że wycieram ręce, a nie oblizuję. Bo to po prostu to gravy to mógłbym jeść jak zupę. Dobra, górna warstwa, jeszcze trochę indyka, bo został. I na górę ląduje stuffing, czyli ten farsz. Mam nadzieję, że mi się to nie rozwali. Więcej żurawiny. Wiem, już pewnie się zastanawiacie, jak ja to zamierzam zjeść. I proszę bardzo, The Moist Maker Turkey Sandwich z serialu Friends, przyjaciele. No i z mojej kuchni w sumie. Jak widzicie, jest monster straszny, dlatego żeby go łatwiej zjeść, trzeba sobie tutaj trochę ułatwić. Wybaczcie, ale to jest moja ulubiona kanapka i nie będę udawał, że jej nie lubię. Ten papier jakiś taki dziadowski kupiłem, ale to nic, udało się to zawinąć. No i sprawdzimy, czy było 12 godzin warto nad tym siedzieć. Tak to wygląda. Smakowicie, generalnie. Właśnie o to chodziło, żeby tak usprawnić, bo ta moja kanapka była mega smaczna od wielu, wielu lat. Wszyscy moi znajomi uwielbiali, jak ja robiłem. Największy minus to był wygląd, ona była brzydka, a tutaj mi się postarałem, żeby była troszeczkę bardziej estetyczna. Długo oczekiwane, no to spróbujmy. Najdłuższe chyba, jedno z najdłuższych.
Za każdym razem, kiedy robię tą kanapkę. Za każdym razem, kiedy robię tą kanapkę.
Zajebiście.
Nie dziwię się, że Ross wpadł w szał, jak mu ją zabrali. Po prostu to jest takie złoto, musicie tego koniecznie spróbować. Wiem, że to często mówię i znowu to powtórzę. Wiem, że jest dużo roboty, ale zapewniam, że warto. Jak widzicie, no właściwie nie widzicie. Jak skończę, jak nacisnę ten czerwony guzik, to ta kanapka zniknie w jakieś 15 sekund, aż pewnie dostanę czkawki. No ale po to to robiłem, żeby to wpierdzielić teraz. W każdym razie, wesołych świąt wszystkim życzę przy okazji, bo za chwilę będą. Mam nadzieję, że się odcinek podobał. Zostawcie suba, łapkę w górę. Przypominam, że już nóż na Adi Foxx, że macie fajne patelnie od Skottsberga na adifox.pl, ale tą pełne spektrum macie na ich stronie skottsberg.pl. I mam nadzieję, że się podobało jeszcze raz. Do zobaczyska. Wszystkiego dobrego. Siemanko.